Dzień dobry Państwu, witam na kolejnym odcinku naszego cyklu i wykładu. Dzisiaj powiemy sobie o dwóch narzędziach, które są bardzo istotne, jeżeli chodzi o rozpoczęcie fazy planowania. De facto jest to przy, przy dużym projekcie, jest to część już kick-offu, powinno być część kick-offu, przynajmniej tamte narzędzia powinny być zaprezentowane i na co najmniej drugim spotkaniu uruchomione lub w przypadku team kontraktu podpisane. I, i to jest właśnie, to są te dwa narzędzia, które są według mnie kluczowe. One układają bardzo wiele rzeczy na przyszłość. Issue list organizuje pracę z problemami, Team Contract organizuje pracę z zespołem. Nie przedłużając, przechodzimy do konkretu. Issue list. Wydaje się prosta tabelka Excelowa, ale najważniejsze jest tak naprawdę, w jaki sposób ona jest skomunikowana i używana, i druga rzecz, jak my z niej korzystamy. Tabelka banalnie prosta, yy, numer problemu, opis problemu, osoba potrzebująca rozwiązania, osoba odpowiedzialna za rozwiązanie, termin, yy, do którego rozwiązanie musi nastąpić, data faktycznego rozwiązania i opis sposobu rozwiązania. Jeżeli następuje identyfikacja jakiegoś problemu w każdym, jakimkolwiek momencie prowadzenia projektu, zapisujemy ten problem od razu. Dlatego jest takie ważne, żeby issue log, issue list wprowadzić już na kick-offie, już pokazać najlepiej. Dlaczego? Bo gwarantuję Państwu, że już na kick-offie będą pierwsze problemy. I wtedy pięknie będziemy mogli pokazać narzędzie, pokazać instrukcję obsługi i je od razu przećwiczyć. Cudowny, piękny moment. Mam jakiś problem od razu. Szanowni Państwo, zaczynamy również pracę z issue list. Teraz zapiszemy problem, uzupełnimy od razu tabelkę i jednocześnie też pokażę Państwu, jak będziemy z każdym problemem pracowali. Jeżeli Państwo pracujecie na boku w podzespołach i zidentyfikowaliście jakiś problem, zapisujemy. Jeżeli na spotkaniu mamy, tak jak teraz, przeglądowym, normalnym, roboczym, mamy jakiś problem, zapisujemy, żeby problemy nie uciekały. Dlatego, że nawet największe projekty za naprawdę dziesiątki milionów ślizgają się bardzo często ze względu na małe drobiazgi. Coś nie dojechało, ktoś zamówił, yy, zapomniał czegoś zamówić, ktoś tam coś nie domontował, ktoś tam nie przekazał komuś, a to wychodzi statek, może zapomnieli zgłosić do kapitanatu, yy, pozwoleń i tak dalej, i tak dalej. I tak dzień po dniu bardzo często w takich drobiazgach urywamy, żeby takie rzeczy nam nie uciekały, a, a, a w momencie ich identyfikacji my o tym wiemy, bo czym innym jest ryzyko, o którym nie wiemy i nagle wyskakuje, tym będziemy starali się zarządzać przy ryzykach, a tym zupełnie innym jest, kiedy my wiemy, coś nam wyskoczyło, za chwilę będzie miało swoje skutki, musimy tym zarządzić, to jest idealny materiał właśnie do zastosowania issue list. Gdzie go umieszczamy? Gdzie nam wygodniej. Ważne tylko, żeby był do niego bardzo łatwy dostęp. Czyli najlepiej na jakimś workplace'ie, jakimś szerze, katalogu wspólnym, dysku wspólnym, gdziekolwiek, gdzie każdy na jakimkolwiek spotkaniu, a nawet siedząc sam u siebie w, przy biurku, pracując nad projektem, nagle znajdzie jakiś problem, będzie mógł to wpisać, ale będzie jednocześnie wiedział, które pola musi wypełnić. Że do tego momentu, czyli opis problemu, osoba potrzebująca rozwiązania i co najważniejsze, termin proponowanego rozwiązania musi być wpisany. Dlaczego musi być wpisany? Dlatego, że od drugiej strony, już nie uczestnika, a project managera, praca z issue listą jest bardzo prosta. Przy każdym cyklicznym przeglądzie zespołu potrzebujemy dwóch dat. Potrzebujemy datę planowanego rozwiązania i datę fizycznego, rzeczywistego rozwiązania. Dlaczego? Bo my co tydzień wybieramy wszystkie problemy, które nie mają jeszcze daty rozwiązania, ale mają przypadający na dany okres datę planowanego rozwiązania. Jeżeli dzisiaj jest pierwszego października i ja planuję do piątego października coś zrobić, planuję ten problem rozwiązać, to już na przeglądzie siódmego października ja to ten problem wyłapię zarządzeniem i skomunikuję, zacznę go obrabiać. Dlaczego? Bo posortuję po dacie rozwiązania, będzie wartość pusta, zero. Będzie data planowanego rozwiązania przypadająca na ten tydzień, więc ja wyciągnę ten problem i zapytam się, no dobra, skoro tu jest wpisany, wpisany Jacek, to czy Jacek go rozwiązał? Skoro ten problem potrzebuje rozwiązać, rozwiązanie potrzebuje Patrycja, to czy Jacek rozwiązał i przekazał Patrycji? I taki jeszcze malusieńki niuans. Jeżeli oczywiście problem jest rozwiązany, to wstawiamy datę rozwiązania i opisujemy rozwiązanie. Wtedy co to powoduje? Że w następnym raporcie, kiedy będziemy najpierw sortowali po dacie rozwiązania pustej, on się już nie pojawi.
Dlatego często mówimy o tym, że issue list to jest taka rolująca się lista przez całe życie projektu. Dlaczego? Bo stare problemy zamykamy datą rozwiązania, a nowe otwieramy z przyszłą datą planowanego rozwiązania. I tak te problemy się rotują. Jeżeli rozwiązania nie ma, a przypada rozwiązanie na dany tydzień, a, a, a nie nastąpiło rozwiązanie, no to żeby łatwo było tym ryzykiem, problemem yy, zarządzać, to tą datę muszę przestawić. Dlaczego? Bo będę wiedział, że za tydzień przy kolejnym przeglądzie znowuż będą dwa sortowania. Pusta data rozwiązania i data planowanego rozwiązania na ten tydzień. Ja muszę wiedzieć, że muszę się tym tematem zająć i przypilnować go, bo inaczej on naprawdę się przerodzi w przesunięcie projektu niestety, niestety, yy, niestety w prawo. Jeszcze może taki niuans. Ważny jest ten numer problemu. Dlaczego? Bo wierzcie mi Państwo, przy dobrym prowadzeniu projektu, jak w każdym tygodniu się rodzi kilkadziesiąt różnych problemów, które jest właśnie przez issue list w taki sposób zarządzane, to, to zaczynam się gubić w tych problemach. One trochę narastają, trochę pączkują, trochę przeradzają się w inne problemy. Bardzo ważne jest pilnowanie tego numeru, bo my po tym numerze kolejnym będziemy te ryzyka identyfikowali. Nie zawsze jesteśmy w stanie zidentyfikować po opisie, ale po tym I D jak najbardziej. Bardzo często problemy się powtarzają, nawet tego samego rodzaju, albo te, te same problemy, ale w innych obszarach. Zawsze będzie ten numer unikatowy, którym będziemy się posługiwali. Ale to, co najważniejsze w issue liście, musi być to ogólnie, powszechnie stosowane narzędzie. Bez tego ani rusz. To musi być platforma komunikacyjna, troszeczkę taki, porównałbym to ze Skype'em, tak? Czyli jedna osoba coś, coś wrzuca, taka troszeczkę, może nie Skype, tylko tablica ogłoszeń. Coś jedna osoba wrzuca, musi to druga rozwiązać, przekazać trzeciej i żeby to nie zginęło, to musimy pilnować tej tablicy. Żeby z tej tablicy jakikolwiek problem na tę tablicę trafiał. Żebyśmy pilnowali, żeby te problemy były rozwiązywane. I trzecie, jeżeli te problemy są rozwiązane, to żeby z tej tablicy spadały, bo szkoda miejsca, zabierania miejsca na inne nowe problemy, które się pojawią. I jeżeli miałbym już mówić o P M O i co tak naprawdę w P M O jest najważniejsze w zasadzie w dokumentacji projektowej, to taki minimum, od którego rozpoczynamy, każdy projekt, ewidencję każdego projektu na koniec, to są dwa dokumenty, o których każdy początkujący project manager z, z innych, z poprzednich projektów z przeszłości powinien marzyć. To dwa dokumenty. W B S z całym harmonogramem, bo tam podobne projekty miał rozpisane na elementy składowe. Może z tego korzystać. I druga rzecz, issue list. Dlaczego? Bo on historycznie może zobaczyć wtedy cały jakby log, całą historię problemów, które się w trakcie realizacji projektu pojawiały i je w projekcie swoim nowym uwzględnić. Dlatego takie ważne jest, jak będziemy o tym mówili przy zamykaniu projektu, żeby na koniec, y, zamykając dokumentację projektową, zamykać przede wszystkim minimum W B z harmonogramem i issue y, list. To są, to jest naprawdę wiedza nie do przecenienia. Nie do przecenienia dla każdego następnego project managera. E, tylko powszechność, tylko używanie. Częstym błędem w issue list jest taki, że rozpoczynamy i potem część osób korzysta, część nie, część rozwiązuje problemy gdzieś tam offline'owo na boku i my tego nawet nie wiemy. Jak to jeszcze jest rozwiązywane, to jeszcze pół biedy, ale gorzej, kiedy te problemy nie trafiają na issue list, a potem nagle nam się odbijają czkawką po, po dłuższym, po dłuższym czasie. To jest ogromny problem, problem wtedy w projekcie. Team contract, drugie narzędzie, które też jest często używane na kick-offie albo przynajmniej rozpoczynane, potem, potem dalej kontynuowane, to jest pewien kontrakt między członkami zespołu. Kropka. To wszystko. Team contract to jest dokument, który podpisują członkowie zespołu, który ma ich poinformować, ustalić wzajemnie, jakie są zasady komunikacji w projekcie. To jest to, co mówiłem na, e, opowiadając Państwu o kick-offie, że ludzie przy, przychodzą na pierwsze spotkanie z całą masą pytań. Jest pierwsza masa pytań dotycząca projektu, co to za projekt, gdzie, co i jak. Jak już potem ochłoną trochę, to przychodzi cała druga paczka pytań. No dobra, już wiem, co to za projekt, a teraz kiedy będą spotkania, czy, czy trzeba być na tych spotkaniach, jak często, czy będzie jakaś notatka ze spotkań, gdzie ta notatka będzie do, dostępna, czy będziemy coś podpisywali, a co w przypadku choroby, zastępstw i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Gdzie dokumentacja projektowa, gdzie będzie jakiś wspólny serwer. pięć tysięcy pytań dotyczących komunikacji i organizacji pracy. Bardzo często zespoły się podpisuje taki team contract. Jeżeli już się na taki team contract zdecydujecie, to radziłbym praktycznie, żeby był on w formie papierowej, podpisywany długopisem. Ja wiem, że jesteśmy w dwudziestym pierwszym wieku. Ja wiem, że mamy tablety, elektroniczne podpisy. Ja to wszystko wiem. Tylko nie wiadomo czemu, gdzieś tam u nas w głowie tkwi taka, taka, e, takie, taka nonszalancja wobec elektronicznych nośników. Bardzo często spotkałem się z taką sytuacją, że osoby w mailu, tak zwaną okejkę, to przysyła w ciągu trzech sekund. A jak potem miał ten sam mail wydrukowany podpisać, to miał już z tym problemy. Wielokrotnie była śmieszna sytuacja, Radek, podpisz mi tego maila. No ale to jest okejka, no ale to tylko podpisz go. A to ja mam to podpisać własnoręcznie? Tak. A to czekaj, to ja muszę to przeczytać. Słucham?
Lekko szokujące, częsta sytuacja. Często jakoś tak całkiem łatwo nam się do okejki w mailu rozdaje, ok, potwierdzenie, accept, approved, rozdawanie, ale jak potem mamy się po czymś podpisać, jakoś jeszcze w nas tkwi ta, ten hamulec, no to jest jednak nasz podpis, dokument pisany, papierowy. I to pomaga. Pomaga, bo w dzisiejszym zabieganiu ludzie czasami nie do końca wszystko czytają, nie do końca skupiają swoją uwagę na szczegółach. To, że my wydrukujemy to kilka, kilkanaście razy i może jakaś mała sosenka faktycznie padnie, ale mimo wszystko radziłbym obrabiać to, procesować to w papierze, bo da to dużo większą moc, to jest jednak takie silniejsze zobowiązanie niż to, że w mailu ktoś potwierdzi, potwierdzi treść naszej wspólnej umowy. Co powinna zawierać taki kontrakt? Wszystko, co chcecie. Jeżeli jesteście Państwo zainteresowani takimi przykładowymi team kontraktami, zapraszam do, do kontaktu. Parę rzeczywistych przykładów jestem w stanie podać. Ale pamiętajcie o tym, że trzeba to też zrównoważyć. Jeżeli zespół jest zgrany, zespół pracował z sobą od dłuższego czasu, już to zaufanie nie trzeba go aż tak budować i nad nim pracować. I, i, i komunikowaliśmy się już N razy, wiemy, mamy pewne schematy, pewne nawyki, to ten team contract aż tak potrzebny nie jest. Można spokojnie pokryć jakąś drobną komunikacją na kick-offie, jakimiś, jakimiś drobnymi wyjaśnieniami potem w trakcie projektu nie jest potrzebny. Im większy projekt i praca z nowymi ludźmi, którzy ci widzą pierwszy raz na oczy, ty masz jakieś inne wyobrażenia, oni mają jakieś inne wyobrażenia o projekcie, o sposobie pracy, o roli project managera, to takim team kontraktem, takim dość dużym dokumentem fajnie wtedy sobie to wyjaśnić, przegadać go, rozpocząć chociażby przegadywanie na kick-offie, po to, żeby, żeby potem na kolejnym spotkaniu to dopiąć i podpisać. Ja bardzo często stosowałem też taką e, praktyczną metodę, że pewne rzeczy, pewien szablon proponowałem na kick-offie, czyli pewne gołe punkty, bez wartości liczbowych, bez innych rzeczy i po kolei w tym dokumencie roboczym zostawiałem miejsce na ptaszka, na akcept i była dyskusja, jaka ja przeglądam. W związku z tym, słuchajcie, mamy paragraf numer cztery, punkt pierwszy, przeglądy będą co tydzień. W piątek może tak być? Może, ok. Będą o godzinie dziewiątej, trwały dwie godziny maksymalnie. Może tak być, akceptują wszyscy, akceptują. Taka jest moja propozycja. Głosowanie, będzie głosowanie, wszyscy mają równe głosy. Może tak być, może. Będzie wspólny serwer do komunikacji, tam wrzucamy wszystkie dokumenty pod katalogami o odpowiednich nazwach. Może tak być, może tak być, pyk. I w taki sposób można duży dokument bardzo szybko, łatwo przegadać. Najgorsze to jest nagle znęcać się nad, nad białą kartką papieru. To faktycznie budowanie, generowanie treści w trakcie spotkania jest totalnie bez sensu, bo dziewięćdziesiąt procent spotkania i zespołu nam od razu odpłynie. Więc albo przygotujcie szablon i uzupełniajcie go, akceptujcie, uzupełniajcie ewentualnymi treściami, jakimiś, jakimiś czasami, datami, granicznymi wartościami. Albo zaproponujcie, zaproponujcie zespołowi, że przygotujecie coś takiego, roześlecie mailem i wtedy na kolejnym spotkaniu zbierzemy, omówimy i, i yy, podpiszemy. To pierwsze rozwiązanie się zdecydowanie częściej sprawdzało, to faktycznie było, dawało zespołowi takie wrażenie, że oni w tym współuczestniczyli i pierwsza zasada, tak, żeby osoby się w coś zaangażowały, kupiły to, zaakceptowały to, muszą wtedy współuczestniczyć. Musi być to participating. No i właśnie, jeżeli ja przygotuję jakiś szablon i ludzie widzą, że jest to poukładane w głowie, jest to, jest to, zaplan- jest to zaplanowane, ktoś tym zarządza, mówię to o project managerze, ale jednocześnie szuka akceptacji, czyli jest jakiś ten, ta wspólna praca nad tym dokumentem, to naprawdę przynios, przynosiło, to przynosi najlepsze, najlepsze rezultaty, jeżeli chodzi o, o team contract. I to są dwa narzędzia, które, które tak jak mówiłem, często towarzyszą na kick-offie. Często na kick-offie nawet je wręcz otwieramy, team contract zamykamy, od razu podpisujemy. Czasami otwierają pewną dyskusję na następnym spotkaniu lub na dwa najbliższe spotkania, ale powinny być w takiej czy w innej formie. Issue list, issue log zawsze to otwiera pracę, to jest taki komunikator o problemach, rozwiązywacz, koordynator wielu problemów. Team contract, czy to w formie faktycznego dokumentu, czy to w formie ustalenia tylko pewnych zasad i, i, i ustalenia sposobu pracy w projekcie też powinien być. Zapraszam na kolejne odcinki. Już od następnych odcinków zaczniemy pracować nad zakresem. Tak, jak najbardziej. Poznamy tak cudowną rzecz jak W B S. Tam strasznie dużo błędów często robimy, więc też popracujemy nad tym W B S-em, w jaki sposób go budować, czym się różnią interim deliverables od activities. O tym wszystkim sobie powiemy, po kolei będziemy wgłębiać się w zakres, właśnie będąc w fazie planowania, bo musicie Państwo odnotować to, że Kick off rozpoczął już poważną pracę w, w projekcie. Jesteśmy w środku fazy planowania, zaczniemy porządnie pracować z projektem, już nie na ogóle, tak jak w charterze, tylko na bardzo dużym szczególe, bo przecież tworzymy project plan do zaakceptowania do dalszej realizacji. Dziękuję i serdecznie zapraszam na kolejne odcinki.